Wprowadziłam się do domu po mojej babci kilka miesięcy po jej śmierci. Nie było mnie przy niej w ostatnich chwilach. Mieszkałam w innym mieście, miałam studia, pracę, życie. Kiedyś byłyśmy sobie bliskie, ale coś się urwało, gdy skończyłam 18 lat. Od tamtej pory nasze rozmowy były krótkie, suche. Nigdy nie mówiła dlaczego. Podczas porządkowania jej rzeczy znalazłam małe pudełko w górnej części szafy. Karton był zaklejony taśmą, zakurzony. W środku ubranka dla noworodka, śpioszki, czapeczka, nawet buteleczka i para maleńkich skarpetek. Wszystko złożone starannie, niemal z czułością. Ale ja nigdy nie miałam dziecka, ani moja mama. Nie wiedziałam, co o tym myśleć. Przez kilka dni leżałam na kanapie z tym pudełkiem obok i nie mogłam przestać myśleć, że nie są to po prostu rzeczy z dawnych lat. Potem znalazłam list. Był schowany w starej książce między stronami. Pisała do mnie. Moja kochana wnuczko, wiem, że może nigdy nie przeczytasz tego listu, ale muszę to z siebie wyrzucić. Muszę powiedzieć ci prawdę. Czytałam dalej. Dowiedziałam się, że kiedy miałam 16 lat, zaszłam w ciążę i straciłam dziecko. Nie pamiętałam tego, bo w czasie tamtych miesięcy miałam poważny uraz głowy po wypadku rowerowym. Straciłam pamięć z części tamtego roku. A moi rodzice uznali, że tak będzie lepiej, że skoro zapomniałam, to nie warto rozdrapywać ran. Ale babcia pamiętała. Przez lata trzymała te ubranka, raz w roku pisała listy do dziecka, które się nie narodziło. Pisała, że nie miała prawa decydować za mnie, ale że nie chciała, bym nosiła w sobie ten ciężar. Ciężar, który teraz i tak czuję. Siedziałam z tym pudełkiem i płakałam, bo straciłam coś, o czym nawet nie wiedziałam, bo byłam matką przez chwilę i nikt nie miał odwagi mi o tym powiedzieć.